What the fuck? One jeszcze potrafią przyjmować roboty.
Watch out for those quills!
A, fraga, ja jestem prawie bez amunicji. Dawaj, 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 dawaj. Co tu się od ja nie pomnę? Te się oni bardziej te stworzenia się dużo lepiej adaptują niż ludzie.
That's a clean shot.
Uff. No, snajpera jest tu przepotężna.
What the hell happened to Jinn?
Just, I don't know. We'll sort it out later. We need to get to that radio tower.
Wait, you hear that?
Yeah, sounds like Jinn didn't come alone.
No to wygląda, że nie przybyła sama, tylko kurde, ona przybyła z robotami.
What is this?
Mhm. Roboczy walcz...
Jinn's bucketheads are taking on the swarm.
Never thought I'd be rooting for a bunch of DBs.
Not to hell with it. Let's do this.
Nie no. Nie chciałem w nich strzelać, ale muszę powiedzieć, że mi naszedł i to dosłownie. Co ty tak się czaisz?
We got a Guardian coming in!
Ała. Ała, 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 ała. I...
I'll be right there!
Kurde, nie skusiło go. No, przyda się ten karabin. Gdzie to jego działko? Dobra, coś jeszcze? Kurde. Ups. Odcięło mi główkę. Kurde, tak daleko to...
Yo, what the hell happened to Jinn?
Daleko to wyrzuca.
Just, I don't know. We'll sort it out later.
We need to get to that radio tower.
Dokładnie musi.
You hear that?
Yeah, sounds like Jinn didn't come alone.
No i okej.
What is this?
Dobra, nie ma co się z debekami walczyć. Lepiej tylko się skupić na szarańczy.
Work! Beautiful thing!
Okej.
Jinn's bucketheads are taking on the swarm.
Jeez. Never thought I'd be rooting for a bunch of DBs.
Niech se powalczą. Sobie poobserwujemy, jak to wygląda, jakie taktyki tutaj stosują.
We got a guardian coming in!
Hey, Buckethead, we're trying to help you!
Nie, no to już jest trochę niesprawiedliwe. Padło. W miarę szybko. Ała. No, dobra. Jest jeszcze jeden. I co to mnie obchodzi? Ty lepiej padaj. Dokładnie tak, dobry.
Okay, I think that's all of them. For now.
Uff.
Then let's head to the radio tower.
A. Dobra, którędy? Do wieży radiowej? No, tym razem, kurczę, się pokazał ten, się zespawnował.
Hey, come on, get this open.
Myślałem, że oni są na stole przypisani.
There it is. Radio tower, dead ahead.
Okay, so what did happen to Jinn's bot?
Yeah.
I think that Pouncer's quills hacked into it somehow.
How would that work?
A bioelectric field, maybe?
Or some kind of voltage-gated ion channel.
Oh, yeah. That makes sense.
It does?
Dokładnie, bo ja nic nie zrozumiałem z tej technologicznej gadki, ani z tego, co mówiła, i tego, co było do przeczytania. Po
I can't let him go to waste.
prostu, kurczę, te quille, te... Kurczę, bo że te kolce potrafią po prostu zhakować debeki i mamy przerąbane. Jeżeli potrafią zhakować debeki, czyli mogą... Dobra akcja i mogą podwoić swoją armię. Tylko zgarnąć nie tylko, kurczę, swoją, zrobioną części z ludzi i jeszcze, kurczę, tą armię dżin.
Hey, there's a factory up ahead. Let's make our way through.
A nie podoba mi się to.
Nest!
Then deal with him!
Ała.
We got more of them!
Gdzie więcej? No, oczywiście, muszą mieć dużego.
Fall back! Get some cover!
Ała.
Oh, shit!
Jednym one hit.
On my way!
Ała.
Oh, now I'm pissed!
I'm down! Hurry!
No nie no.
I'm up, I'm up!
Hey, get out of the way!
Ten ich cygański prysznic jest naprawdę porządny. Ja pierdzielę, padamy to jak muchy.
Little help here.
Ja nie no. I ten został tylko zaspadnie tutaj biegnąc.
I got you.
<laughs> Jak ja nie no kurde, jak ja lamię w tą grę.
You're better now, yeah?
O bo, ale foksiarska akcja. Nie, no to nie. <laughs> Lamienie 100%. No, nie mam nic na swoją obronę. Pogrom. Nawet nie biorę tego karabinu.
That's opening up!
Scion! Making them stronger!
No, dobra. No jeszcze kurde, co? Trzeba uważać na ten cygański prysznic. Dobra, niech im przejdzie to zboostowanie.
Dobra. To nie jest one hitowcy, ale strasznie ich to boostuje. Mają taką siłę, że są prawie w stanie... Są... O, dużo mnie brakuje, żeby... Ech. Chciałem powiedzieć, że dużo mnie brakuje, żeby po zboostowaniu jednym strzałem po prostu się zgłosić, ale...
Ammo.
Hey, there's a factory up ahead. Let's make our way through.
No i jeszcze wróciliśmy tutaj.
Nest!
Then deal with it!
Masakra. No, no widzę, że kurczę, to jest poziom normalny trudności. Się boję pomyśleć, co jest na tych wyższych poziomach.
Guys, we got a Scion!
Put this to good use.
Fall back! Get some cover!
Uła!
Wow, that was close.
Okej, dawaj tam mi to. Uła! To się udało.
Got it.
Dawaj mnie to. Granat ułamkowy.
Scion!
We've closed the nest!
A, tam jest jeszcze jedno gniazdo. Okej, gniazdo pozamykane.
Throw it frag!
I się kurde... A.
One dead
No chodź no tu. Jeden poszedł. Gdzie ten dupek z tą wyższy... Gdzie ten Scion? Mam cię.
Back in the fight.
<laughs> Ten na karabin jest ten shotgun jest dobry, szybki, ale pierdziela amunicję jak szalony. Tym razem nie poszło to aż tak lamersko.
Okay, we're clear.
Let's just get inside the factory before any more show up.
Też jestem za tym. Coś jeszcze ciekawy egzekutor.
Need some help here.
Szyb, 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 to do środka. Uuu, jakiś maszyneria.
Well, look at that. An old centaur factory.
Huh. So, you used to ride in these heaps, huh?
They weren't so bad. A little cramped. It broke down all the time.
That sounds like they were pretty bad.
Yeah, maybe. But they got the job done.
To na pewno. No, w szczególności z takim Braidem, kurczę... Birdem, który co chwilę naprawiał to gówno. Kolejna. Jakaś znajdźka. Będziecie mogli sami znaleźć.
So where's the exit?
Chyba tutaj. Ale wygląda, byśmy mieli tutaj walkę stoczyć. A, już słyszę nawet ich.
Look sharp, we got drones!
Wow, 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 wow. Pięknie rzucony granat.
I need some help ASAP!
Ała.
Ah, shit! Another Scion!
Kurde, mogłem go egzekucję mu zrobić. Gdzie ten elitarny? A, jeszcze ma, kurde, ma gilotynkę, kurczę, krajzegę.
Back in your hole.
Dobra, padło.
Oh, yeah!
Padło draństwo.
All right, it's over. Now, let's find a way out of here.
Uff. Ile mamy tutaj? 10 naboi. Wystarczy? A, starczy na cały magazynek.
Better load up on ammo while we can.
Oh, you think we'll need it?
Uuu.
Yeah, Del. Unless your Lancer runs on smartass.
Seems to be working so far.
Rzeczy. Nie podoba mi się ta skupina amunicji.
The radio tower should be just ahead, up this hill.
Yeah, and I'm sure we'll get there without a hitch.
Okej, co tu mamy? Granat odłamkowe, to się na pewno przyda. <laughs> Tego jest zawsze tutaj deficyt. Coś ciekawego. A wolę sobie tego paragona, czy jak to się nazywa, zostawić. Pogroma, przepraszam. Ła.
Ah, shit! Turret!
Ah, and there's the hitch.
Get to cover!
No i to mamy haczyk.
Oh, it's frag!
Dobra.
Ah, damn it!
Get back here! We're not done yet!
Nie trafię go. Dobra, szybkie oflankowanie.
This'll come in handy.
No na pewno.
Throwing frag!
Mam cię.
Goodbye.
Dobra.
That's how it's done. One dead drone.
Okej, jeszcze jeden. Grenadierzy jeszcze. Opadaj. Dobra. Mam cię.
Okay, we're done here. Dad, you ready to make that call?
I've been ready.
Aha.
Wait here.
Hey, Dad, hang on. Tell him we're gonna need more than a couple of extra Lancers here, and seriously, bots might do more harm than good.
Don't worry. He'll pull something out of his ass. He always does.
Bird.
They're surrounding us.
Holy shit, you scared the crap out of me.
Huh. Sorry. Backup's on its way.
How long before he gets here?
Long enough that we'll need this.
Fabrykator.
Dad, what's the deal? Where's he meeting us?
Close, but we got time and swarm to kill before he gets here.
From the sound of things, they're gonna attack any minute.
Okej.
That's why we dig in here.
Ja by się tutaj tak rozbić. Dobra, na razie tu. Jeszcze jedną wieżyczkę. Na razie ustawimy je tutaj.
Excellent.
Chociaż chwila. Zaraz zobaczmy, jak tutaj to będzie się sprawowało. To będzie lepsze miejsce na te wieżyczki. Nie, na pewno nie damy rady zrobić tego samego, co wcześniej było, czyli pokoju takiego zniszczenia, po prostu demolki. Ale chociaż może uda nam się tutaj zabezpieczyć jedną flankę, albo można nie zabezpieczyć, ale ułatwić obronę. Dobra, odpalamy.
We got a Scion!
Padaj.
Drone down!
They breached the defenses! Clear them out!
Watch it! They're up here with us!
Ała, ała, ała. Dawaj to.
Get back in your nest!
Okej, te wieżyczki dają sobie radę. I to nawet, nawet.
Come on, you sons of bitches!
Mam nadzieję, że one nie zhakują.
Come get it!
<laughs> Wieżyczki dają radę.
No way that's the last of them. Build what you can before more attack.
Dobra. Tam się to dosyć dobrze sprawdziło, ale tutaj nie jestem już tego taki pewien. Zostawmy jedno tutaj. Możemy jeszcze nie. A jak się te w ogóle sprawdziły? A? Nawet nie są uszkodzone. Dobra, to wracam na działo.
They're hitting us from the left!
Tutaj przy okazji...
Over there! Scion!
Gdzie? Tam.
We can't hold them off forever!
Okej. No i więcej z Krajzegą. O, już jest niesprawiedliwe. Jeden pad. Drugi pad. No to działko bardzo ułatwia robotę.
Take out the hunters up there!
Back in your hole!
Uła! Chyba zastrzeliłem to w powietrzu. A jeszcze jeden. No mam cię. Chyba się udało. Albo i nie.
Guys, we got snatchers!
O nie, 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 nie. To już jest ciul niesprawiedliwe. Jeden pad. Marcus, wracaj.
Uff.
That's the last of them!
Yeah, but I doubt for very long. Get on that fabricator.
Fabrykator. Dawaj mnie to. Tu jeszcze dołożymy jedną. Żebym sobie tutaj na plec tak naprawdę dołożył. Dobra, dołożę sobie tu jedno na plecy, aby coś mnie ostrzeliwało. No i nic. Co nam zostało? Tylko rozpocząć falę.
Swarm on the right!
Ah, shit. Scion! Watch it!
How much longer before he gets here?
Scion incoming! Soon. Just gotta hold out a little while longer.
A, mam cię. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No. Dobra, że... Ała, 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 mała pomoc. Dziękować.
Stay sharp, we're not done yet!
Oj. I jeszcze ten wielki.
Shit! Looks like they're bringing out the big gun!
We've got carriers!
Dlaczego powiedział to w liczbie Ach, tak, musiał to powiedzieć w liczbie mnogiej, tak?
That's gonna stick!
Dobra. O, na szczęście są osłabieni. To nie są takie przeciule, jak tamte żeśmy spotkali.
Dad, where the hell is he?
He'll be here, James.
No dawaj, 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 dawaj.
I'm on your side!
Uuu. Daję radę.
Throwing frag!
Uff. Nawet wytrzymały.
There! That's his signal. Let's get to the rendezvous point.
Okej. I musimy się tam dostać. No to spierdzielamy stąd. No, takie pole bitwy, że lepiej to jest zbyt długo nie zostawać. No to musiał przylecieć krukiem?
Hey, what do you know? Looks like it's all clear.
Oh, no, no, no. You have got to stop saying that. Seriously.
Dokładnie.
Saying what?
All clear. Come on. It's a perfect way to jinx us.
Come on, you're kidding.
No.
No, I'm not. Since this all began, when has it ever been all clear?
Normally I'd say jinxing has nothing to do with actual probabilities, but in this case, I agree. Don't say it.
All right, this is ridiculous. Look around. It is all clear.
Marcus, come on, man.
Yeah, Dad, I don't know. They've kind of convinced me.
Tell you what, if I really did just jinx us, I'll deal with it myself. Now let's get to the damn rendezvous point.
Dokładnie. To możemy teraz obstawiać, kogo możemy spotkać. Cole'a, Bairda, Dizzy'ego.
He said he'd meet us at the intersection just ahead.
Something big's heading this way.
Hey, Marcus, you jinxed us. Great job.
Actually, I don't think I did.
O, to.
When Marcus Fenix calls in help, he does not mess around.
What? You don't call, you don't write.